Witam w dzisiejszym odcinku z Fortnite'a, a zajmę się zadaniem w formie koszmarów czar, Mroczny Jonesy, a jeden z nich jest Dotknij Sześcianu. Co trzeba robić z Dotknij Sześcianu? Należy, trzeba dotknąć sześcian, który znajduje się właśnie w miejscu zbieżność i trzeba ją dotknąć i wtedy zadanie zaliczone. No tak, teraz lecimy właśnie do, do zbieżności. Już będę zaraz, już, ja już będę zaraz. No już tu jesteśmy blisko. I trzeba dotknąć. Okej, już, już dotykamy. No już zaliczyło nam zadanie. To już po, jak wam poradnik się spodobał, to dajcie subskrypcję, dzwoneczek i łapkę w górę. Już to było na tyle. Do widzenia.